Ah, moc jest silna w tym wydaniu update'a. Czuję już wasze hejty za ten odcinek, tak. Dobrze, niech wasza nienawiść popłynie w kolejnym wydaniu sieciowego donosiciela, w którym oglądamy nagrania młodych adeptów ciemnej strony, między innymi jak poznać dziecko władające mocą oraz do czego przydaje się stare szambo. Ciemna strona mocy to nie tylko łamanie karków i rażenie ludzi błyskawicami, to także wybitne suchary. Oto jeden z nich. Przychodzi facet do psychiatry i mówi: panie doktorze, ostatnio śnią mi się bohaterowie z Gwiezdnych Wojen. A kiedy to się zaczęło? Dawno, dawno temu w odległej galaktyce. A teraz pierwszy materiał.